Cześć! Dziś pokażę Wam przepis na babkę herbacianą. Potrzebne składniki to 250 g mąki pszennej, 100 g cukru, 80 g masła, 2 żółtka, łyżeczka sody oczyszczonej, łyżeczka proszku do pieczenia, pół łyżeczki skórki z cytryny, jedna herbata oraz rodzynki, połowę opakowania, czyli 50 g. Oraz jeszcze odrobina masła do posmarowania formy i bułka tarta do obsypania. I od razu powiem Wam, że z tej ilości składników wychodzi mała babka, więc jeśli chcecie większą, podwójcie ilość składników. Zaczynamy od zaparzenia herbaty w szklance wody. Herbatę przelewam, aby miała więcej miejsca i dodaję rodzynki. I odstawiam, czekam, aż herbata ostygnie. Formę do babki smaruję masłem i posypujemy bułką tartą. Ok. Na początek miękkie masło ucieram z cukrem. Następnie, nie przerywając ucierania, będę dodawać po jednym żółtku. I dopiero po chwili drugie żółtko. Gdy herbata ostygła, ponownie przelewam ją do szklanki i odcedzam rodzynki. Rodzynki obtaczam w mące i wyjmuję z mąki. Do mąki dodaję łyżeczkę proszku do pieczenia, a także łyżeczkę sody oczyszczonej. Gdy masło z cukrem i żółtkami mam dobrze utarte, dodaję pół łyżeczki skórki z cytryny, mąkę wymieszaną z proszkiem do pieczenia i sodą I wlewam herbatę. Wszystko razem miksujemy. Na koniec wrzucam rodzynki. I jeszcze chwilkę miksujemy. I ciasto jest gotowe. Teraz przelewam je do przygotowanej wcześniej formy. I do piekarnika pieczymy około godziny w 180 stopniach. Babka jest już upieczona. Teraz posypię ją cukrem pudrem. Chwila i babka gotowa. Jeszcze udekoruję talerz gałązkami, aby było bardziej świątecznie. I gotowe. Można serwować gościom. Dziękuję za oglądanie. Zajrzyjcie na mój kanał, tam znajdziecie wiele innych przepisów i inspiracji na świąteczne wypieki i nie tylko. Pa!